To jest Słońce. O jego właściwościach można by mówić wiele, lecz my skupimy się na jednej. Słońce to przede wszystkim energia. Energia wytwarzana przez Słońce na terenie Polski przekracza nasze zapotrzebowanie ponad 400 razy. Ale jak wygląda jej wykorzystanie w praktyce?
A chociażby tak. Promienie słońca padają na wykonaną z krystalicznego krzemu płytę. W tym momencie pomiędzy warstwami ogniwa wytwarza się napięcie. W ten sposób pozyskujemy prąd, który możemy później wykorzystać w naszym domu.
Bardzo prosta technologia, a do tego pożyteczna. Spójrzmy tylko, do czego dążymy, pozyskując energię ze źródeł nieodnawialnych. Nie tylko wykorzystujemy zasoby, których już nie odzyskamy, zanieczyszczamy również ekosystem. Na całe szczęście istnieje alternatywa. Wykorzystanie odnawialnych źródeł energii to ekologiczne i lepsze dla środowiska rozwiązanie.
Zresztą nie tylko dla środowiska. Korzystanie ze źródeł odnawialnych jest też bardzo oszczędnym rozwiązaniem. Wystarczy zapłacić raz i można bez końca korzystać z darmowej energii elektrycznej oraz cieplnej. Do tego od początku 2016 roku w życie weszła ustawa pozwalająca na odsprzedaż wyprodukowanych przez siebie nadwyżek energii. Więc nie dość, że oszczędzasz, to jeszcze możesz zarobić. Podziel się ze znajomymi i oświeć więcej osób. Więc nie czekaj i postaw na słońce.